Dzień dobry wszystkim. Słuchajcie, to jest tylko i wyłącznie stream testowy. Chcę coś sprawdzić. Naprawdę absolutnie nic więcej, zero podtekstów. Ale aczkolwiek dzisiaj lecimy Dirt dwa Rally. <laughs> Najprawdopodobniej a kontynuacja wspólne ściganie albo jakiś inny losowy rajd, a w najgorszej sytuacji, jeśli nic nie będzie, to po prostu polecimy z A I. I tyle. A ja już tak głośno myśląc, zastanawiam się, powiem wam, od czego zależy, że na streamie jest dużo osób lub nie. Powiem wam, że testowałem różne rzeczy i kompletnie nie ogarniam tego mechanizmu. Po, po zapytaniu czata G P T to się nie spina, więc nie wiem. YouTube ma jakieś swoje dziwne algorytmy, raz podbija streama, raz nie. Nie mam bladego pojęcia, o co chodzi. No i jeszcze powiem wam ciekawostkę, że dzisiaj byłem świadkiem wypadku i oberwałem szczątkami dwóch samochodów. Na szczęście to był tylko plastik i w moim aucie nic się nie stało, ale nie wesoło. Fuksem gościu prawie go wyrzuciło na czołówkę na przeciwległy pas, ale na szczęście auto z naprzeciwka zaczęło hamować, a gość zdążył wrócić na swój pas. Także obyło się bez ofiar. Zobaczcie, jaka piękna pogoda. Powiem wam, że w tym telefonie mam piękniejszy błękit niż, niż w rzeczywistości widzę. Więc już widzę, że w sumie fajnie byłoby patrzeć w telefon niż przed siebie, nie? Oczywiście jedziemy przepisowo. Jeszcze przez chwilę będę transmitował, bo tak jak mówię, muszę coś sprawdzić. Mam nadzieję, że żaden telefon nie zadzwoni, bo wtedy stracę, mm, stracę wizję chyba. O, mamy teren zabudowany, redukujemy prędkość, przepisowo. Dobra, elegancko. No, także jeszcze do domu nie jadę niestety, przykro mi. Jeszcze trochę muszę się pobujać. Znaczy muszę, chcę nawet. Jestem tym szczęśliwcem, który nawet, nawet lubi swoją robotę. Wiadomo, że są lepsze i gorsze dni, jak to w życiu. Ale generalnie nie zamieniłbym się na większość robót. Także patrzcie, jaka Polska jest piękna, co nie? Jeszcze szczególnie w taki piękny jesienny dzień, gdzie świeci słoneczko, niebo jest błękitne. Niestety nie widzicie tych jezior, które tutaj są po mojej lewej i prawej. No jeszcze pocieszę was, ja też ich <laughs> nie widzę. Widzę je tylko na G P S-ie, który mam wyświetlony na ekranie. Ale wiem, że są, bo byłem nad tymi jeziorami tutaj kiedyś. A, to już dawno i nieprawda. Także jeszcze chwilę będę streamował.
Na przykład nie ogarniam kompletnie, czemu ja moja, e, mój rower wtedy miał tyle wyświetleń. Kurde, przecież tam się kompletnie nic nie działo.
Check your speed.
Przeskoczyłem, jak check your speed, jadę przepisowo. Mam taką specjalną aplikację, która mnie karci, jak jadę za szybko. I właśnie wysłała ostrzeżenie, że niby jadę za szybko, nie? No, tu się teren zabudowany skończył, możemy przyspieszyć. Tutaj zakręt, więc lepiej troszeczkę zredukować. Aż tak mi się nigdzie nie spieszy. Pytanie jeszcze, jak jest z zasięgiem tego streama w ogóle, bo się przemieszczam. I tutaj z zasięgiem w mojej sieci niestety jest słabo. A w większości terenu mam naprawdę bardzo słaby zasięg. Patrzcie, złota polska jesień. No złoto na drzewach, złoto. Ktoś chciał pozbierać te liści, sprzedać, nie? A złoto w cenie teraz, w cenie. Trochę spadło, ale w cenie jest dalej. Do tego, co było rok temu, to jeszcze... To jeszcze daleko. Ale aż tak nie spadnie raczej. Nie liczcie na powrót tych cen, co były kiedyś. Raczej bym nie liczył. Ojku. Kierunkowskaz oczywiście użyty. Słuchajcie, no nie będę się chwalił, ale jestem kierowcą doskonałym. Ponad milion kilometrów nawet jednej stłuczki w życiu nie miałem.
Check your speed.
Raz w życiu rzeczywiście ktoś mi wjechał w cztery litery moje, ale to nie była moja wina. Jechaliśmy pod słońce, ja ostro hamowałem, bo pieszy zmienił nagle kurs, czyli szedł równolegle do chodnika, nagle stwierdził, że jednak przejdzie przez ulicę. No i gościu, który za mną jechał, no niestety nie wyhamował.
Speeding.
Więc nie była to moja wina. Jak speeding, jak jadę czterdzieści osiem na pięćdziesiąt, ludzie litości. No i tak się zdarza. O, kończymy. Kończymy streama, bo mam telefon. Na razie, cześć!